Coś stało. Ziomeczka w szkole. Była w całkiem dobrym humorze.
Żarcie Overbeck. Ja tego po prostu nie rozumiem.
Zapewniam panią cenie. Damy pani znać. Do widzenia.
Cześć!
O, cześć. Tata.
Co się wydarzyło u pani Bader?
To obowiązek tajemnica służbowa. Mogę powiedzieć tylko tyle. Własną tak centrum
Tak.
jak złodziej.
Weź to obczaj.
Naruszone. Nie ma śladu.
Ojej, to będzie chyba trudna sprawa, prawda?
Przypuszczam, że tak, ale na razie.
Pa! To dziwne. Biedna pani Bader. Spotkamy się przy żółtej. Jasne. Na razie.
Ale gdzie?
Na YouTubie.
Może przejrzymy w końcu te rzeczy.
Uważaj na słowo.
Tak, racja. W tym pudełku jest pełno starych popieci. O, zobaczcie! Klucz.
Jak krzyknę ten. Mamo!
Będzie jak
Robisz mi melisę na uspokojenie?
się wyjaśniło.
Jak nie ma już? Ja pierdolę.
Ale super! Więc teraz możemy
Za dużo tych nerwów widzę.
i zwyczajnie zamykać drzwi.
To też ma.
No właśnie, ale kto z nas?
Chciałem zagrać turniej.
Szkoda, że nie ma dwóch kluczy. Jeden byłby dla was, a drugi dla mnie. Sprawdź, a drugi był w pudełku.
Żadnych nie.
Nie, nie, przecież klucz długo
Olejowa S. Nie no.
dużo. Tak wystarczy na mojej skarbonki. Też mam kieszonkową. No to chodźmy.
Nic nie widać.
Nie?
Tutaj. Chciałybyśmy.
Nie ma sprawy, ale najpierw
O kurwa, DT.
przyjdźcie po za 10.
Dobrze. Co robimy? Chodźmy na plac zabaw.
Jest opóźnienie, wiesz? Weryfikuję.
Chyba już minęło 10 minut.
Ryba często.
Tak, chodźmy odebrać klucz. Czy nasz klucz jest już gotowy?
Halo?
Co?
Proszę bardzo. Możemy gdy wychodzimy.
Słyszę cię normalnie.
Możemy być Do domu na
Halo, halo. Halo, halo.
Po południu
Halo, halo.
pozostanie. Na razie.
Mikrofon musi.
W domu pani Batek. I to w biały dzień.
A w dodatku nie ma żadnych pani.
Skąd wiesz?
Chodź. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo.
Miejmy nadzieję, że Marcin
Idziemy się bawić z Elizą po obiedzie. No, nie. I co?
Tak.
Już przed do domu.
Halo, halo, Poznań. Jak się bawić?
Też ktoś tu jest.
Tak?
Szybko, schowajmy się w tajemnym pokoju.
Tu nie ma. Zobaczmy w pozostałych pomieszczeniach. Powinniśmy.
Ja pierdolę. <laughs> Mama, mama! <laughs> Nie, no to już jest koniec! To jest koniec! <laughs> Kurwa!
Kukułką i stare miotły
Jork napisał, zobacz!
na
<laughs> Halo, halo, Poznań, jak się bawicie, dzieciaku? <laughs>
O tak, na pewno. Myślicie, że możemy już stąd wyjść? Nikogo już tam nie słychać. Ale zamek nie jest wyłączony. Pewna, że
Nie wiem, no nie wiem.
Które?
Dobra, jak jesteś Jacuś, to mi...
skąd on? Zaraz. My sobie dorobiłyśmy klucz. Czy można dorobić tylko raz? Czy kilka razy? No właśnie.
Co ty, mama, gadasz?
Ile ślusarz mógł sobie dorobić dodatkowy klucz, a potem
Zobacz jak...
To ja
myśleć o co chce. Nikt by nawet nie zauważył. Ale skąd by wiedział, który klucz jest do którego? Może szedł za nami.
Zweryfikuję.
Na myśl. Powiedzmy o tym sierżantowi Overbeckowi.
No ciekawe. Ciekawe, no powiedziałbym, jeżeli mnie słyszysz, Jacku Gdańcu, to napisz mi kurwa wiadomość prywatną na Messengerze. Bo tu jestem ciekawy akurat tego. Ja pierdolę, nie.
Dzwonię do pani Bader.
Co za kurwa sąsiedzi, ja pierdolę, jeżeli się mylę.
Dorabiam, ale ostatnio
Widzisz czat na YouTube?
Dorabiałam dla mojego narzeczonego Karola.
Kamerki nie ma do kogo zwalić. No dobra, no tutaj, no poczekaj, dobra, ja to zweryfikuję, bo to jest bardzo ciekawe ogólnie.
Hej, wujek.
Pierdol się.
Na tego złodzieja pułapkę.
Hej Amelka. Hejo.
Co ty robisz?
Bawię się życiem. Poznań, jak się bawicie? Poczekaj, się. Poznań, jak się bawicie!
Zobaczymy, co się wydarzy.
Jezus. Przepraszam cię, Amelio, ale... Czemu kamerki nie ma? Bo twoja... Ta...
Pani Bader, ale
Ależ musi się pan
Herbaty, dobra. Ja weryfikuję ogólnie, co się dzieje, bo... <clears throat> Napisał Kurtasie Garbaty, że sperma szczola. Dobra, jest sperma szczoła, dobra. Jest sperma szczoła, to wiadomo, że to jest Jacuś. Sperma szczoła. Nie wiem, ty mnie słyszysz, Jacek? Weź to powiedz mi tu, napisz, bo aż jestem ciekawy. Bo ogólnie, jak kurwa nie śmiej ze mnie. Dobra, ale jest sperma szczoła? Słyszysz mnie ogólnie? Weź mi napisz, czy mnie słyszysz teraz. Jak gadam tak o. Ogólnie mnie to ciekawi. Jak jest sperma szczoła, to jest dobrze ogólnie. Ludzie tani. No, słyszy mnie. Kurwa.
Wyjaśnić, co na posterunku.
Ja pierdolę.
Martin złapał złodzieja.
<laughs>
A, są przebrani. Możesz już.
Nie, dobra, to jest koniec, kurwa, nie.
A, T. Co? Niezłe przebranie. Trudem cię rozpoznałem.
Nie, ja tak nie ogarnę.